W tym tygodniu w Parlamencie Europejskim odbyło się wysłuchanie publiczne dotyczące wprowadzenia zmian w dyrektywie tytoniowej. W debacie udział wzięli m.in. irlandzki minister zdrowia oraz Tonio Borg, komisarz do spraw zdrowia i polityki konsumenckiej. Obydwaj goście stanowczo wyrazili potrzebę walki z nałogiem nikotynowym. Co roku w Unii Europejskiej umiera 700 tysięcy osób, a koszty leczenia osób z chorobami wywołanymi paleniem papierosów wynoszą niebagatela 23,5 miliarda euro. Irlandzki minister zdrowia zauważył także, że 70% palaczy rozpoczęło palenie przed 18 rokiem życia. Z tego powodu dyrektywa tytoniowa skierowana jest głównie na ochronę zdrowia dzieci i ludzi młodych, a jej priorytetowym celem jest zmniejszenie atrakcyjności palenia papierosów wśród młodzieży. Zarówno Tonio Borg, jak i irlandzki minister podkreślili potrzebę wprowadzenia nowych regulacji jeszcze w obecnej kadencji parlamentarnej, gdzie wprowadzenie nowych regulacji tytoniowych jest sprawą priorytetową dla prezydencji irlandzkiej. W Komisji Zdrowia Publicznego dominuje przekonanie, że dyrektywa tytoniowa wspiera inicjatywy prozdrowotne, jej wprowadzenie będzie korzystne dla zdrowia publicznego. Jednakże w trakcie debaty członków komisji można było słyszeć głosy zaniepokojenia, które wyrażały holistyczne podejście wobec dyrektywy i oczekiwanie, że zadba się również o interesy osób związanych z przemysłem tytoniowym i zagwarantuje się im odpowiednie wsparcie. Chciałbym przywołać inny temat, który jest aktualnie omawiany w mojej komisji. Problem wykrycia śladów koniny w wyrobach z mięsa wołowego jest obecny w dyskusjach parlamentarnych od ponad 2 tygodni. Jednakże z ostatnich doniesień wiemy, że problem ten dotyczy też Polski, dlatego chciałbym poinformować polskich konsumentów o postępach w tej sprawie w Unii Europejskiej. Podczas wczorajszej nadzwyczajnej debaty na temat koniny w unijnym łańcuchu dostaw żywności w ramach Komisji Ochrony Środowiska komisarz Tonio Borg przedstawił plany Komisji Europejskiej w sprawie koniny w łańcuchu dostaw żywności Unii Europejskiej. Komisarz potwierdził, że Komisja planuje przeprowadzenie testów we wszystkich krajach członkowskich na wykrycie koniny oraz środków chemicznych w koninie. Podkreślił, że wyniki zostaną podane do wiadomości publicznej bezzwłocznie, ponieważ krzywda wyrządzona konsumentom może być zredukowana jedynie dzięki przejrzystości informacji. Komisarz Borg wielokrotnie zaznaczył, że legislacja w tym wypadku zadziałała poprawnie, gdyż nie było problemu z określeniem, gdzie i kiedy mięso było transportowane. Według komisarza problem tkwi we wdrożeniu i egzekwowaniu prawa, a nie w samym ustawodawstwie. W związku z tym Komisja Europejska proponuje modernizację i zaostrzenie oficjalnych kontroli łańcucha dostaw żywności.